W dzisiejszym filmie porównam odszumianie zdjęć w Lightroom Classic kontra Topaz DeNoise AI i dxo PureRAW w najnowszych wersjach.
Please hang up and try again.
Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i jest mi niezmiernie miło, że oglądasz ten film. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj pod filmem, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów. Kliknij też ten magiczny dzwoneczek, który przypomni Ci o nowych filmach na moim kanale. Zerknij też na moją stronę słowik.eu łamane na presety, gdzie znajdziesz wszystkie moje presety, które używam do edycji zdjęć w Adobe Lightroom. Dobra, przejdźmy do tematu głównego naszego dzisiejszego filmu, czyli porównanie odszumiania zdjęć w Lightroomie kontra Topaz DeNoise AI i dxo PureRAW w najnowszych wersjach. Dobra, przejdźmy do naszego pierwszego zdjęcia porównawczego. Jest to zwykłe zdjęcie zrobione nocą przy pomocy Sony A7 Mark III i obiektywu Tamron 17-28 f2.8, jak widzicie tutaj, na 17 mm, 25 sekund naświetlania, 2.8, ISO 5000. Zdjęcie zrobiłem w nocy. Bardzo ciekawa była sprawa, bo tutaj widzicie, macie piękne niebo, ale zobaczcie tutaj na horyzoncie, to podświetlenie to jest oczywiście od jakiejś tam wioski w tle, ale te chmury tutaj podświetlone to jest złapana burza na zdjęciu. W tym samym momencie tutaj były chmury za górą i w tym tutaj i tutaj normalnie się błyskało, była totalna burza. Mimo że u mnie było piękne niebo, to tam była burza i co jakiś czas właśnie na zdjęciach te chmury się tu podświetlały i gdzieś tam były wyładowania w tym odległym bardzo tle. No dobra, ale przejdźmy do naszego samego zdjęcia. Zobaczcie, tu mamy powiększenie teraz w 100%, możecie zobaczyć. Przejdźmy sobie do może modułu Develop. Ja tutaj oczywiście standardowo przy imporcie mam zastosowane swoje presety odszumiająco-wyostrzające, także one tutaj już grają swoją rolę. Zobaczcie, jak wyłączę odszumianie i wyostrzanie, no to mamy tutaj troszkę jeszcze gorzej. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w 200% przy moim MacBooku i jego wyświetlaczu. Czasem podglądam zdjęcia w 200%, bo przy tak dużej rozdzielczości ma to sens. Zobaczcie, mamy odszumione zdjęcie i totalnie nieodszumione zdjęcie. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj, w tej części zdjęcia. Całkiem fajnie to odszumianie działa. Zawsze, jeśli chcemy, możemy to odszumianie jeszcze dosłownie troszkę podnieść. To już zależy od Was. Ja wolę jednak troszkę takiego naturalnego szumu mieć na zdjęciu, ale jeśli na jakimś zdjęciu chcecie więcej odszumiania, to oczywiście możecie go podnieść. I powiedzmy, że takie odszumianie nam tu z Lightrooma pasuje. Wróćmy sobie do naszego zdjęcia. Teraz możemy to zdjęcie spróbować odszumić w dxo PureRAW, a potem zrobimy to oczywiście w Topaz DeNoise AI. Łatwiej jest to zrobić w dxo PureRAW, ono działa jako wtyczka. Wystarczy wejść sobie tutaj w eksportuj. Wybieramy sobie tutaj dxo PureRAW, Process with dxo PureRAW 2. Oczywiście to jest najnowsza wersja programu, tak jak już powiedziałem. Otwiera nam się dxo PureRAW. Wybieramy sobie tutaj oczywiście najmocniejszą opcję, czyli DeepPRIME. Wybieramy sobie, żeby plik zapisany był jako DNG i w folderze DxO, w tym samym folderze, w którym jesteśmy, zostanie utworzony nowy folder. Klikamy Process. Zobaczcie, raz, dwa, trzy. Dosyć szybko na moim MacBooku to działa, dużo szybciej niż ten czas, który tu jest pokazywany. I zobaczcie, już mamy to zdjęcie przeprocesowane. Ono nam powinno się tu pojawić. Zobaczcie, mamy je tutaj w tym folderze. Ja je przeniosę do mojego folderu test. Przenieś, OK. Teraz mogę sobie ten folder tutaj usunąć, on mi jest niepotrzebny. Teraz jeszcze raz przyedytujmy sobie to zdjęcie w Topaz DeNoise AI. Można użyć Topaz DeNoise AI jako wtyczki, ale trzeba jej użyć jako edytuj w Topaz DeNoise AI i wtedy, zobaczcie, Topaz wymaga, żebyśmy zedytowali to zdjęcie do formatu TIFF. Tego nie chcemy. Jeśli pracujemy w Windowsie, lepiej ten plik otworzyć po prostu w programie Topaz DeNoise AI i potem sobie tu zsynchronizować ten plik do tego katalogu z powrotem. Jeśli pracujemy w Macu, jest troszkę łatwiej, wystarczy ten plik po prostu przeciągnąć na tutaj ikonkę wtyczki Topaz DeNoise AI i zobaczcie, od razu zostaje ten plik otwarty w tej wtyczce. Mamy tutaj automatyczne wybieranie, czyli został wybrany plik RAW, pracujemy na RAWie właśnie i o to nam chodzi. Ja tu będę używał automatycznych ustawień sztucznej inteligencji tego programu, także wybieram sobie te dwa tutaj suwaczki. Wszystko jest automatycznie, klikamy Save Image. Tu mamy nazwę pliku, oczywiście zapisz w tym samym folderze, klikamy Save. OK, program sobie, zobaczcie, procesuje to zdjęcie. Dobra, już przeprocesował i teraz wystarczy wejść sobie w Lightroomie, kliknąć synchronizuj folder i wybrać synchronizuj i zobaczcie, to jest zdjęcie już nam zostało tutaj synchronizowane i teraz będziemy mogli sobie te zdjęcia wszystkie trzy porównać. Ja sobie je otworzę w Photoshopie, bo tak nam będzie dużo łatwiej pomiędzy warstwami przeskakiwać i porównywać te zdjęcia. Także otwórzmy sobie wszystkie te trzy zdjęcia, klikamy edytuj w, otwórz jako warstwę w programie Photoshop. OK, klikamy.
I dobra, teraz te zdjęcia powinny zostać otwarte w Photoshopie. Zobaczcie, jako warstwy. I teraz będziemy mogli porównać właśnie odszumianie. Kliknijmy sobie tutaj 100%. Dobra, jesteśmy powiedzmy w tej części zdjęcia. Pokasujmy sobie je wszystkie i zobaczmy, jak to wygląda. Dobra, tutaj mamy zdjęcie moje z Lightrooma z moim odszumianiem. Wygląda to całkiem, szczerze mówiąc, przyzwoicie. Nie ma tragedii. Zobaczcie, tu mamy Topaz DeNoise AI. Troszkę mniej kolorów. Nie jest zastosowane oczywiście tutaj wyrównanie korekty obiektywu, ale szumu jest jeszcze mniej, także widać, że faktycznie tu coś program zadziałał. A zobaczmy teraz, jak wygląda tu dxo PureRAW DeepPRIME. No szczerze mówiąc, wygląda sporo lepiej. Zobaczmy sobie może tu w pełnej rozdzielczości to zdjęcie większej, jak to wygląda. Zobaczcie, tutaj mamy moje zdjęcie, mojego RAWa, który był tylko edytowany w Lightroomie. Teraz mamy DeNoise AI. On tu nie stosuje żadnych korekt obiektywu, także te korekty powinniśmy zastosować osobno sobie już w Lightroomie, ale ja ich nie chciałem tutaj stosować specjalnie do tego porównania. Zobaczcie, dxo PureRAW i zobaczcie, co się dzieje, jak włączę dxo DeepPRIME. No jest jakiś taki mind-blowing dla mnie. Rozwala troszkę system, bo zobaczcie, ile więcej tych gwiazd tu widzimy. DxO stosuje tu i wyostrzanie, i troszkę inaczej przerabia ten plik i to ta inteligencja wyostrzania tutaj i odszumiania, myślę, jest jednak nadal troszkę lepsza. Trzeba przyznać, że Topaz DeNoise AI w ostatnich wersjach dużo się poprawił. Dodał właśnie tą opcję pracy na pliku RAW, ale niestety tylko i wyłącznie w tej ich aplikacji. Nie da się tak łatwo tego robić jak dxo Prime bezpośrednio z Lightrooma, ale porównajmy sobie to jeszcze raz na jakichś takich zbliżeniach większych. Weźmy 100%, na przykład to miejsce. Tu mamy mój plik bezpośrednio z Lightrooma. W tej części będzie fajnie porównać, bo tu mamy takie gładkie części. Możemy zobaczyć, jak tutaj to odszumianie działa. Zobaczcie, DeNoise AI.
No widzimy tutaj poprawę, widzimy szczególnie tutaj w tej części, zobaczcie, jest troszkę lepiej, naprawdę jest lepiej. Jeśli zależy nam na jakości, to naprawdę ta jakość tutaj się nam podniosła, ale włączmy sobie teraz DeepPRIME i zobaczcie, jeszcze więcej widzimy tutaj tych gwiazd. Myślę, że sama ostrość tutaj jest dużo lepsza. Powiększmy to na 200%, bo często tak właśnie porównuję te zdjęcia, bo na tej rozdzielczości mojej ekranu warto właśnie na 200% pracować. Zobaczcie, tu mamy RAWa czystego z Lightrooma po moim odszumianiu z paczki właśnie The One. Wygląda to bardzo przyzwoicie, naprawdę bardzo przyzwoicie. Zobaczcie, tu mamy Topaz DeNoise AI. Szczególnie zwróćcie uwagę na ostrość tych tutaj kantów, tutaj na ostrość tej góry tutaj. I przełączmy się teraz na dxo DeepPRIME. No to według mnie może mamy tutaj delikatnie więcej szumu, ale tylko subtelnie, delikatnie, ale trzeba też przyznać, że zobaczcie, dxo Prime w tym miejscu jest tutaj jednak jaśniejsze, czyli jakbyśmy troszkę przyciemnili tą opcję tutaj, to tych szumu byłoby też mniej, ale zobaczcie sobie na tą ostrość, szczególnie na przykład w tym miejscu, na te gwiazdy, zobaczmy. Jest ich dużo, dużo więcej, jest to dużo fajniej. Dla mnie mniej pracy potrzebuję potem, żeby wyciągnąć te gwiazdy. Zobaczcie, to po prostu samo już krzyczy w dxo Prime. Jest dużo fajniej według mnie. Naprawdę jest dużo fajniej i dużo łatwiejszy jest dla mnie proces samej edycji tego zdjęcia, mimo że posiadam obydwa programy i obydwa programy sam zakupiłem. Czasem też pracuję na denoise AI, ale w większości przypadków wykorzystuję po prostu dxo, bo jest dużo, dużo szybciej przepuścić wszystkie pliki przez dxo. Zobaczcie, ile fajniej wygląda tutaj ta droga mleczna. Ta różnica jest widoczna po prostu gołym okiem, szczególnie jeśli weźmiemy sobie na przykład właśnie 200% i tutaj te góry. Zobaczcie, ta ostrość tutaj nawet, to wyostrzanie w Topaz DeNoise AI nie jest tak fajne. Nie mamy tak fajnych tutaj rogów, jak właśnie, zobaczcie, mamy to w dxo Prime. No dobra, zamknijmy sobie ten plik, spróbujmy to porównanie zrobić na drugim pliku.
Przejdźmy sobie na to zdjęcie. To zdjęcie zrobione było już o wschodzie słońca, specjalnie na ISO 5000, żeby właśnie do tego testu można byłoby to zdjęcie wykorzystać przy takich bardziej naturalnych warunkach. Powiedzmy, wstaliście rano, robicie zdjęcia i pomyliliście się, nie zmieniliście ISO po nocy. Macie F11, 1 setna i ISO 5000. No, jest trochę tu szumów. Można te szumy jeszcze delikatniej sobie skorygować, jeśli byście chcieli. Ja myślę, że tak jak teraz jest spoko, ale jeśli byście chcieli, możecie tutaj sobie troszkę te szumy jeszcze skorygować, więcej niż to, co z automatu robi paczka The One. I teraz właśnie ten plik przetestujmy, jak będzie zachowywał się i w DxO Prime, i właśnie w Topaz DeNoise AI. Dobra, weźmy sobie najpierw, kliknijmy tutaj eksportuj, process with dxo PureRAW 2. OK. Otwiera nam się tutaj, zobaczcie, właśnie wtyczka dxo PureRAW. Wybieramy sobie DeepPRIME, DNG, zapisz w folderze DxO. Kilka sekund i ten plik zostaje przeprocesowany. Jeśli macie takie pliki, to możecie je, nim zaimportujecie już do Lightrooma, sobie po prostu przeprocesować i będzie dużo, dużo łatwiej i szybciej, jeśli chodzi o sam taki workflow wasz w edycji tego zdjęcia. Ok, mamy to zdjęcie już gotowe. Teraz to zdjęcie przeciągnijmy sobie na ikonkę Topaz DeNoise AI i zastosujmy właśnie odszumianie w Topazie. Zobaczymy, jak tym razem to wyjdzie. Ok. Wybieram oczywiście z automatu tutaj wszystkie ustawienia, także RAW nam się wybrał i oczywiście tutaj ja nie chcę tego drugiego pliku zapisywać poprzedniego, co był, także jego odznaczam. Save one image. Ok. Zapisujemy sobie ten plik. Ok, ten plik nam się zapisał. Teraz możemy sobie przejść do Lightrooma i oczywiście musimy wziąć Synchronize Folder i to jedno zdjęcie, które mieliśmy sobie synchronizować. Teraz zobaczcie, teraz wszystkie trzy zdjęcia przenieśmy tutaj do tego katalogu. Usuńmy sobie ten katalog niepotrzebny. I mamy tu wszystkie trzy zdjęcia. Ok, możemy tutaj spróbować tym razem zastosować tutaj profil obiektywu. To był Tamron, także szukamy sobie tutaj Tamrona. Ok, mamy Tamron 28-200. Bardzo fajnie, ja bym sobie może troszkę tylko tutaj winietowanie zmniejszył. No dobra. Zastosowany mamy ten profil. Teraz sobie te trzy zdjęcia otworzymy w Photoshopie, żeby je porównać. Ok, otwieramy sobie je w Photoshopie.
Porównajmy te trzy zdjęcia, jak one do siebie pasują, jak one wyglądają. Tym razem jeszcze zrobię jedną rzecz. Ja sobie wejdę tutaj w tego naszego oryginalnego RAWa, wejdę sobie w moduł Develop i wyłączę tutaj te wszystkie wyostrzania i odszumiania. I teraz ten plik otworzę jeszcze sobie w Photoshopie. Skopiujemy go sobie też jako warstwę tutaj. I tu napiszemy czysty RAW. Dobra, i teraz będziemy mogli sobie to spokojnie porównać. Weźmy sobie to na początek na 100%. Ok, porównajmy sobie to w tym miejscu. Będziemy tu widzieć, zobaczcie, i ten pierwszy plan, i tą drugą górę, i tą trzecią, i czwarte pasmo górskie. Fajnie nam to pokazuje właśnie różne naświetlenia tego zdjęcia, różne właśnie odcienie, jak te odszumianie będzie działać. I tu mamy, zobaczcie, czysty plik RAW. Coś takiego. Teraz tu mamy nasze odszumianie w Lightroom Classic. To jest z mojej paczki właśnie The One. To odszumianie już całkiem fajnie sobie poradziło. Zobaczcie, w większości przypadków, szczególnie przy jakichś reportażach ślubnych czy coś, nie musicie dotykać już pliku, żadnego odszumiania, żadnego wyostrzania. Po prostu ta paczka robi za Was wszystko. I teraz mamy tutaj, zobaczcie, Topaz DeNoise AI DNG, też plik DNG, także na nim można tak samo pracować. Zobaczcie, tu mamy troszkę przyciemnioną tą ekspozycję, troszkę więcej tego niebieskiego, ale na szczęście to jest DNG, czyli będziemy mogli pracować bezpośrednio tu na balansie bieli, nie tracimy tutaj danych. Jest spoko, naprawdę to odszumianie jeszcze poszło te pół kroku, myślę, do przodu. I włączmy sobie teraz DxO Prime. I tutaj zobaczcie, właśnie teraz porównamy sobie tego RAWa odszumionego w Lightroomie do DxO Prime. Patrzcie, tu jest ten plus, że nie mamy zmiany ekspozycji. Zobaczcie, to zdjęcie zachowało swoje parametry. Jeśli bierzemy Topaz DeNoise AI, to tutaj mamy troszkę przyciemnienie, co jest troszkę złudne, bo jeśli przyciemniamy zdjęcie, to wiadomo, że tego szumu też się troszkę pozbywamy. Ten szum, szczególnie w tych cieniach, ukrywamy, czyli jeśli włączymy tu DxO Prime, możemy coś tu widzieć więcej szumu, ale jeśli byśmy to zdjęcie też przyciemnili, to tego szumu byłoby mniej. Ale przejdźmy sobie tutaj do rogu, bo wiemy, że wiecie, w środku kadru zawsze te zdjęcia dobrze wyglądają. To jest środek kadru. Zobaczmy, tak mieliśmy nieodszumiane zdjęcie, tak mamy po odszumianiu w moich presetach The One. Tu mamy DeNoise AI, a tutaj mamy DxO PureRAW 2. I jak dla mnie, kolejny raz DxO PureRAW Ma ten krok do przodu. Po pierwsze zachowuje ekspozycję, po drugie to zdjęcie jest troszkę lepiej wyostrzone, bynajmniej na moje oko. Ja postaram się Wam wrzucić wszystkie te dwa pliki, żebyście mogli sobie pobrać. Wrzucę też te pliki po edycji, które wyszły, jak te programy działały, żebyście mogli sami się pobawić, jeśli chcecie, albo sami porównać u siebie i napisać mi w komentarzu, który według Was program sobie lepiej poradził. Ja jednak myślę, że kolejny raz tutaj dxo PureRAW 2 jest troszkę lepiej, jest troszkę lepiej to wyostrzanie. Zobaczcie, tutaj fajniej sobie radzi, jest dużo ostrzej. Jeśli chodzi o szum, to myślę, że tego szumu może jest identycznie, ale zobaczcie na przykład tutaj to miejsce. Tutaj mamy taką bazę wojskową, starą, rozwaloną już trochę ruiny. Tu mamy drogi, zobaczcie. I tak wyglądał czysty RAW. Tak mamy po odszumianiu z mojej wtyczki The One. Tu mamy Topaz DeNoise AI. Jest troszkę lepiej, ale też jest ciemniej. A tutaj mamy dxo PureRAW 2 wykorzystujące DeepPRIME i myślę, że jesteśmy krok do przodu. Tu jest troszkę lepsze wyostrzanie, lepsze są detale, widoczność tych detali. Dokładnie tak samo mamy tutaj. Zobaczcie, jest troszkę naprawdę, troszkę lepiej, ja uważam. Topaz DeNoise AI, dxo PureRAW. Kolejny raz myślę, że dużo lepiej poradził sobie dxo. Także jeśli rozważacie zakup jednego albo drugiego, to myślę, że zakup dxo będzie dużo lepszym pomysłem. Zróbmy sobie jeszcze może jeden test na takim pliku z reportażu ślubnego. Tutaj mamy już zastosowane moje odszumienie z paczki The One. I teraz zróbmy sobie test, jak będzie to wyglądało po właśnie odszumianiu. Najpierw dxo PureRAW 2. Klikamy Process with dxo PureRAW. Fajnie właśnie, że ten proces tutaj jest już zautomatyzowany, że ten plik nam wraca i automatycznie nam się dodaje. Nie musimy nic klikać, nie musimy bezpośrednio wchodzić do programu, potem synchronizować tego folderu. Jest to duże, moim zdaniem duże ułatwienie, jeśli pracujecie tak czasem na pojedynczych plikach.
Dobra, mamy sobie już tutaj ten folder DxO i teraz jeszcze raz przeciągnijmy ten plik na Topaz DeNoise AI. Teraz nam wybiera RAWa, jest OK. Save image, save one selected, save. OK, ten plik nam się tutaj, zobaczcie, zapisuje. Otwórzmy sobie jeszcze raz, synchronizuj folder. Otwórzmy sobie te trzy zdjęcia. Edytuj w, otwórz jako warstwy w Photoshopie. Dzięki temu będziemy mogli łatwiej porównać, łatwiej się pomiędzy warstwami po prostu przełączać. Teraz przełączmy się jeszcze raz tutaj, wejdźmy sobie tutaj w to zdjęcie, wybierzmy sobie tutaj szczegóły, wyłączmy sobie te szczegóły. I teraz otwórzmy sobie to też zdjęcie w Photoshopie i ten czysty RAW bez odszumiania też sobie tutaj jako warstwę weźmy pierwszą. Nazwijmy to czysty RAW. Dobra. Weźmy sobie tutaj 100%. No i porównajmy sobie tutaj właśnie tutaj twarze młodej pary. Tutaj mamy teraz, zobaczcie, oryginalny plik po odszumianiu paczką D1. Tu mamy po odszumianiu przy pomocy DeNoise AI, Topaz DeNoise AI. Jest troszkę ciemniej. Myślę, że jest też troszkę więcej detali, ale zobaczmy, jak to będzie wyglądało DxO DeepPRIME. Troszkę więcej mamy tutaj saturacji. Zobaczmy sobie, szczególnie interesuje mnie to z boku, bo jednak szum z boku też będzie większy. Ok, zobaczmy sobie to miejsce i te osoby tutaj, szczególnie tu mamy na przykład troszkę w cieniu tą panią. Zobaczmy moje odszumianie, bardzo naturalnie to wygląda, bardzo fajnie to odszumia ta paczka. Teraz mamy Topaz DeNoise AI. Jest różnica troszkę, jest różnica, troszkę jest ciemniej, także jakbyśmy rozjaśnili, to też więcej byśmy tych szumów pewnie widzieli, ale widać, że to odszumianie całkiem fajnie sobie radzi, wydobywa tutaj detale też we włosach. I zobaczmy sobie DxO Prime. Jeszcze więcej mamy tutaj detali, myślę, chociaż w tym przypadku tutaj troszkę widzę, pojechało coś z saturacją do góry. Ja nic nie dotykałem tu saturacji, także ta saturacja, ciekawe skąd się wzięła. Zobaczmy sobie w Lightroomie, czy ten plik w ogóle był jakoś obrabiany, ale nie, nie sądzę, nie ma tutaj żadnych ustawień. Oprócz moich standardowych ustawień, jakichś tam Także tu nie, nic nie ma. Także nie powinno tutaj nic być więcej. Zawsze możemy tu sobie po prostu balans bieli troszkę zmienić, troszkę też tą jaskrawość i wtedy ten plik będzie też lepiej wyglądał. Ale wróćmy sobie do Photoshopa. Także trudno teraz powiedzieć, który plik, czy DeNoise AI, czy DeepPRIME sobie tu lepiej poradził, bo obydwa sobie troszkę poradziły inaczej. Chociaż trzeba przyznać, że tutaj zobaczcie, szczególnie na to miejsce, na tą twarz, że DxO PureRAW 2 mamy więcej detali, także wystarczy w tym pliku RAW po prostu ściągnąć trochę saturacji, troszkę kontrastu może, ale detali tutaj, tą ostrość w oczy, buzia, tak samo tutaj tej pani mamy więcej niż w tym poprzednim pliku. Także myślę, że kolejny raz DxO pokazało, że troszkę lepiej jest w stanie nad tym plikiem panować. Zobaczcie, czysty RAW, tutaj odszumianie, tutaj mamy troszkę przyciemnione, widzicie te boki, co troszkę jest bez sensu w DeNoise AI, bo nie chcemy tutaj przyciemniać tych rogów, bo chcemy, żeby to klatka była mniej więcej równo naświetlona, szczególnie w tym zdjęciu. Nie chcę tutaj dodawać winiety żadnej. I tutaj mamy dxo PureRAW 2, który troszkę mocniej przyciemnił to, znaczy troszkę mocniej dodał saturacji do tego zdjęcia, ale za to mamy więcej detali, więcej szczegółów, które są wyostrzone. Zobaczcie, szczególnie te twarze wszystkie, ile więcej szczegółów mamy w tym pliku. Myślę, że dużo łatwiejsza byłaby też praca na tym pliku już potem właśnie w Lightroomie. Dużo szybciej byłoby go obrobić, dużo szybciej, nie trzeba by dodatkowo jeszcze go wyostrzać punktowo. Więcej mamy detali, szczególnie w tych twarzach na bokach. Dodatkowo trzeba mieć na uwadze to, że DxO wykorzystuje swoje profile do obiektywów i do aparatów, które pomagają właśnie wyrównać korekty różne obiektywów. Także już korzystając z DxO takiego pliku nie włączamy korekty obiektywu. O ile tutaj już w DeNoise AI tą korektę obiektywu możemy włączyć i ona tu troszkę pomoże. Zobaczcie, wyrównać te boki. Tak samo włączamy to na czystym RAWie, bo chcemy tę korektę obiektywu. To już DxO PureRAW nie włączamy tej korekty, bo ona by włączała się po raz drugi. DxO wykorzystuje swoje wszystkie ustawienia. On pobiera te ustawienia dla każdego aparatu i dla każdego obiektywu, który wykorzystujecie. Po raz pierwszy jak wykorzystujecie jakiś obiektyw, jakiś aparat w tej wtyczce, to ona sobie pobiera to z internetu, te ustawienia i wykorzystuje je już na czystym pliku RAW, nim stworzy ten plik RAW DNG. Także to jest bardzo fajna sprawa. Także jeśli mielibyście zainwestować, myślę, w jedną wtyczkę, która miałaby Wam odszumiać zdjęcia, to myślę, że lepszym zakupem na chwilę obecną nadal jest DxO. Po roku nadal twierdzę, że DxO jest dużo lepszy. Może teraz już nie dużo, ale nadal jest lepszy i szybszy. Będzie dużo łatwiejsza wasza praca, wasz workflow będzie dużo łatwiejszy z tą wtyczką niż z Topaz DeNoise AI. Kochani, dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Dzięki wielkie jeszcze raz, że dotrwaliście tak długo do końca. Mam nadzieję, że jeśli staliście przed jakimś takim problemem zakupu wtyczki do odszumiania waszych zdjęć, to teraz będzie Wam troszkę łatwiej podjąć decyzję. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzu pod tym filmem. Wszystkie komentarze czytam, staram się na wszystkie szybko odpowiadać. Także pytania wszystkie w komentarzu zamieszczajcie. Chętnie Wam pomogę, chętnie Wam odpowiem i coś doradzę. Dobra, jeśli szukacie fajnych presetów do edycji właśnie zdjęć w Lightroomie, to polecam moje presety. <laughs> Oczywiście zapraszam na stronę Słowik.eu presety. Tam znajdziecie wszystkie moje presety, wszystkie wtyczki i zniekształcenia optyczne też do Adobe Photoshop, które świetnie dodają klimatu do zdjęć. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!